Hej, witajcie, z tej strony Bobru, a na waszych ekranach kolejny odcinek z Super Danganronpy Another. Jesteśmy sobie w rozdziale trzecim, właściwie na jego samym początku. No i cóż wam mogę powiedzieć? Zobaczymy, co się stanie. Jesteśmy teraz tak naprawdę na pierwszym spotkaniu w jadalni. No i tak naprawdę grupa troszkę buntuje się przeciwko Kinjo i jego metodom. Nie Kinjiemu, Kinji to coś zupełnie inne. No i cóż, zobaczymy, co tak naprawdę z tego wyjdzie. Wybaczcie za mój stan, ale po prostu jest tak gorąco, że dosłownie przed chwilą zmoczyłem sobie włosy troszkę i żeby jakkolwiek oddychać. Jakkolwiek życia i tak jest ciężko, widzicie zresztą sami po mnie, że jestem taki płynący wręcz. Nic na to niestety nie poradzę, po prostu jest tak upalnie, że aż szkoda gadać. Więc nawet nie możecie pomyśleć o... Aha, bo to chwila, bo tutaj był jeden tekst, którego ja nie przeczytałem w ostatnim odcinku. Będę was chronił perfekcyjnie, więc nie powinniście nawet myśleć o zdradzie. Straszny, ten Kinji jest momentami przerażający. Żeby to zrobić, musicie przestrzegać każdego rozkazu, który wam dam. Oj, Tsurugi. Takiego antagonisty jeszcze nie mieliśmy. Myślę, że już Tsurugiego można spokojnie nazwać antagonistą. Być może nie będziecie nawet w stanie skomentować naszych zasad, ale jeżeli będziecie w stanie ich przestrzegać, to będzie to dosyć tania wymiana, nieprawdaż? Zamknij się! Co my z tego będziemy mieli? Kto by chciał usłyszeć to, co masz do powiedzenia po tym wszystkim, co zrobiłeś? Czy... co takiego? Więc cała szóstka wasza nie będzie chciała mnie słuchać i woli zabijać, tak? Tak, to 100 razy lepsze niż słuchanie się ciebie. Mocne słowa. Chwila, moment, co tu się dzieje? Maeda. Dlaczego wszyscy czepiacie się Kinjo? Wiem, że wczoraj się pokłóciliśmy. Nie ma co tego ukrywać, ale nie możecie to zrobić. My wszyscy mamy pracować razem. To nie będzie wystarczające. Ale Kinjo to odwaliło coś i on mówi, że od teraz to wszyscy mamy go słuchać co do joty.
Kinjo, czy to prawda? Zgadza się. Zajmę się tobą, gdy tylko... I will take care of you and your convenience. Zajmę się tobą i waszą sprawą, bo widzę, że dotychczas byłem dla was zbyt miękki. Okej, jeszcze większy rygor? Myślę o tym i przejmę pełną kontrolę, żeby nic takiego jak Kizuna Tomori nie zdarzyło się w przyszłości. Twój pomysł nie działa! Dlaczego tego nie złapiesz? Nie przyznasz, że to się po prostu stało i nie będziesz żałował. Nie możesz tak powiedzieć? Prawdziwi ludzie tutaj giną. Nawet jeżeli będziemy szli za twoimi słowami, nie mamy gwarancji, że nikt nie zginie. To niestety jest prawda, jakby na to nie spojrzeć. Możesz wierzyć w co chcesz, ale mogę przynajmniej zapewnić, że twoja szansa przetrwania byłaby znacznie wyższa niż w momencie, kiedy zostaniesz ze swoimi przyjaciółmi. Przyjaciółmi? Czy mówisz tak o Mekaru? O takich jak Mekaru? Nie potrzebujemy tego wszystkiego. My za tobą nawet nie pójdziemy. Będziemy sobie radzili sami. Więc nawet o tym nie myśl. Ciekawe, jak to zareaguje Tsurugi. Kobashikawa, poczekaj chwilę. W porządku. Więc od teraz będę traktował was wszystkich jako potencjalnych kryminalistów. Wow. Ale będzie się działo w tym rozdziale, coś czuję. Jedzenie. Myślę, że to jedyne miejsce, jedyna czynność, podczas której będziemy widzieć się jako przyjaciele. Na koniec właśnie to chcę wybrać. Kinjo! Maeda, co ty próbujesz osiągnąć? Czy ty też będziesz mnie ignorował? Nie, ja nie zgadzam się, że to powinno być zrobione. To, czy będziemy czegoś przestrzegać, czy nie, nie powinno decydować to, czy jest... Nie tak powinni po prostu postępować przyjaciele. Odpowiedź jest... Znam to słowo, Boże, sprawdzałem je chyba z miliard razy. Niejasne? Niejasne, dobrze, zapamiętałem całe szczęście. Jeżeli wybierzesz, przyjdź do mnie. Ja już sobie pójdę. W tym momencie. Nie chcę być w tym samym miejscu z potencjalnymi sprawcami.
Ponieważ ty sam jesteś sprawcą. Ups. Myślałem, że się odwróci, wiecie, przez stół i go, nie wiem, zabije. Kobashikawa, co tu się do cholery stało? To, co widziałeś. Zebraliśmy się w jadalni jak zawsze, ale on powiedział... To jest następstwo tego, co się stało wczoraj. I od teraz zmieniamy panujące zasady. Cholera. Wyłamujemy się jeden po drugim. Nie możemy tego dalej robić. O, widzę, że Tairy tutaj nie ma. Ponieważ Mekaru i Uehara oryginalnie poszli samotnie. A nawet jeśli, dlaczego nie ma tej Tairy? Cóż, wygląda na to, że ona jest w swoim pokoju, ale kiedy ją zawołałam, ona nie odbierała i nie wychodziła też z tego pokoju. To przez Hatano, jej najlepsza przyjaciółka, zginęła. O, ja to się cieszę, że to my nie wyzionęli ducha. Bo gdyby nie te poświęcenie Hatano, to na pewno my by Tairę oskarżyli i wszyscy zginęli. Nie ma żartów! Ale to zbyt dużo. Nawet jeżeli to było celowe... Nieważne, czy to było celowe, czy nie. Hatano poświęciła się dla wszystkich. To Kinji i tak by się tak zachowywał. Jeżeli on jest taki pewien, że nie zginie sam, zostawmy go. Po prostu trzymajmy się razem. Poza tym, dlaczego wszyscy zebrali się dzisiaj tutaj tak szybko? Zazwyczaj, gdy tylko słuchamy porannego komunikatu Monokumy, dopiero wtedy przychodzimy do jadalni. To jakby każdy się umówił na przyjście, poza mną. O, to... <gasps> Chcieli pogadać o tym, co było na karteczce. O mój Boże, ale niezręcznie wyszło. Ale niezręcznie wyszło, nie dość, że ta kłótnia, to teraz to. Powiem wam tak, że Tsurugi w tym rozdziale będzie bardzo odwalał, coś czuję, ale dalej coraz bardziej się przekonuję do tego, że to jest antagonista serii, więc na pewno będziemy go widzieć na ekranie długo, przynajmniej tak mi się wydaje, że raczej to nie jest jego rozdział. Patrząc na to, że to może w tym rozdziale odpaść, naprawdę myślę, że to będzie się działo coś mega grubego i myślę, że głównymi jakby filarami akcji będzie Mikako oraz Akane. Najgorzej, jak Akane teraz przeżyje ten rozdział, to bardzo jest duża szansa, żeby spodziewać się po jej postaci do życia do samego końca. Ale kto wie, może jeszcze odkupi swoje winy.
<laughs> To gwizdanie, ten arci piękny. Mikako jak zwykle. Ludziska? Przepraszam, Maeda. To coś, co musieliśmy ukryć, więc będę z tobą szczery. Ja mam nadzieję, że nie będziesz trzymał się z nami tak jak Kinjo i wyjdziesz. Co? Przepraszamy. Słucham? Wow, chyba pierwszy raz coś takiego, jestem świadkiem czegoś takiego. Jesteśmy tym powiedzmy napiętnowanym członkiem grupy. Wow! Wow! Naprawdę, przez durną karteczkę, w której było dosłownie napisane, chyba że Zephirum źle to przetłumaczył, ale dosłownie było tam napisane: Yuki Maeda może nie zna, nie jest, tylko może zna tożsamość geniusza. Teraz jesteśmy w sytuacji, gdzie grupa nie dość, że nie chce z nami gadać, to ona nie chce z nami spędzać czasu. Oni nawet nie robią kroku, żeby się spróbować dowiedzieć czegoś więcej. Oni po prostu nas wyrzucają z grupy. Wow. Wow. Że Haruhiko rozumiem, że Kakeru rozumiem, że Satsuki rozumiem, że Teruya rozumiem, że Kanata rozumiem. Mikako naprawdę? Naprawdę bierzesz w tej farsie udział? Przepraszam, Maeda. O, nie, ja przepraszam. Ja zaspałem, więc jaki jest powód? Dlaczego robicie to tak nagle? Nawet bez Kinjo. Jesteśmy przecież kumplami, którzy zawsze się akceptowali. Zawsze działali razem. Racja? Nie wiesz tego, ale wczoraj pogadałem z Mekaru, Ueharu, Kinjo i każdym, poza tobą, zanim wróciliśmy do naszych pokojów po procesie. O 5 nad ranem? Każdy był taki chętny do rozmowy po tak ciężkim procesie? Nie mówię, że mu nie ufam, po prostu to jest dziwne. W sensie dziwna decyzja twórców, a nie powiedzmy kłamstwo Haruhiko. Po pierwsze, najważniejszym tematem był Kinjo. To bardziej sequel, ponieważ chwila, jeszcze raz. My wyszliśmy, zanim pokłóciliśmy się o tym, o czym dyskutowaliśmy, to on najpierw wyleciał z czymś. Ale problemem byłeś ty, Maeda.
Szczerze, ja dalej się martwię o tym, jak możemy cię potraktować. Dlaczego? Co ja wam zrobiłem? Sekretna notatka. Chyba? To jest ciekawe, bo dochodzę do wniosku, że w tej części Super Danganronpa Another twórcy poszli trochę w innym kierunku, ponieważ oni dają motyw, po czym ten motyw rozwija się i w kolejnym rozdziale dopiero jest moment, gdzie ten motyw zaczyna kiełkować. W drugim rozdziale Ayame właściwie została najbardziej zmotywowana pierwszym motywem, a w trzecim rozdziale coś czuję, że ktoś zostanie zmotywowany tą kartką, nieważne jaki motyw da Monokuma. Ciekawa trochę zależność? Ty pamięta o tej kartce? Twoja sekretna karteczka. Ta, co Tomori ją miała. Yuki Maeda może znać tożsamość geniusza. Przez to? Nie ma szans. Naprawdę wierzycie w to kłamstwo? To nie jest kłamstwo. To była prawda, kiedy Kinjo przeczytał moją sekretną notatkę. Kiedy byłem naprawdę młody, byłem bardzo wyśmiewany za to, że byłem wysoką osobą. Co takiego? Naprawdę? Ci ludzie, którzy potrzebowali drabiny, żeby ci to powiedzieć prosto w oczy, wyśmiewali cię, Takeru? Myślałem, że to trochę inny motyw był. Okej. A Tori, wydaje się... A Tori chyba siusia, jeżeli nie śpi ze swoim tatusiem. Ale ty nie musiała tego przypominać wszystkim, co ty taka? Słyszałeś ich? Nie wiem, jak jest... Nie wiem, jak jest z sekretami innych, bo one zniknęły. Ale to prawdopodobnie jest prawda. Więc tak jak napisane jest w twojej notatce, ty wiesz tożsamość osoby, która za tym wszystkim stoi. Ale nie wiem, zapytacie mnie może? Cóż, ja nie wiem. Jak mam znać tożsamość geniusza? I tutaj w sumie theory time. Jak Yuki może znać tożsamość geniusza? Załóżmy, że to jest prawda. I pomijając to, że to może być najprostszy motyw na świecie, że po prostu usunięto nam pamięć, a po prostu, no, Yuki wie, ale nie pamięta. To jest taka najpopularniejsza odpowiedź, ale jedyne, co przychodzi poza tym, logiczne do głowy, to to, że Yuki jest geniuszem. Naprawdę. W sensie, nie jestem fanem tej teorii. Ktoś napisał też w komentarzach i wcale nie uznałem tego za spoiler, to raczej była tylko też teoria, przynajmniej mam nadzieję, że to nie był spoiler, ja nie traktuję tego jako spoileru, bo na ten moment nie za bardzo mi się to klei kupy, ale z drugiej strony jest w tym jakieś ziarenko prawdy i ziarenko czegoś, co daje do myślenia. Czy Yuki może być geniuszem? Teoretycznie nie. Jest to zwyczajnie. Dostał się z grupy rezerwowej jako ten 15 szczęściarz. Czy naprawdę taka osoba mogła być geniuszem? No mi osobiście się nie wydaje, ale będziemy obserwować jego kroki i zobaczymy, bo być może pod tym całym płaszczem wszystkiego kryje się rzeczywiście geniusz, chociaż jeżeli Monokuma jest sterowany tak jak w jedynce, to raczej ciężko by było, żeby Yuki w jednej scenie występował z Monokumą, nie? Więc zobaczymy. Czy nie jest zbyt wcześnie, żeby wysuwać takie wnioski? Ale ty to chyba się nie śmiejesz i nie trzymasz paluchów skrzyżowanych, kiedy nam to mówisz, prawda? Nie robię żadnych takich rzeczy. Dlaczego wy to robicie? Ja cię nie obwiniam, ale myślimy, że możesz być oszustem. Oszustem? Nie gadajcie o takich bzdurach. Chwila, chwila. Żadne z nas nie może być zaplątane w to... O! To walka! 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 Monokuma. Co ty tutaj robisz? Szu! Szu! Gadamy o czymś... Gadamy teraz o czymś bardzo ważnym. Obserwowałem waszą sytuację z boku, ale wydaje się, jakby historia się naprawdę nakręcała. Więc jestem tutaj, żeby wam pomóc. Czy ty narobisz więcej tarapatów? Wręcz przeciwnie. Jestem tutaj, żeby pogadać o zdrajcy. Zdrajca chęć lepszym tytułem. Impostor. Zdrajcy? Więc on naprawdę istnieje? No przed chwilą nas chcieliście wyrzucić Yukiego z grupy za to, że jestem zdrajcą. Teraz nie wiecie, czy on istnieje? No please. Właściwie jest geniusz, który jest tutaj nawet przed śmiercią Maki. I ta osoba wciąż żyje i jest wśród was. Okej. Czy ty naprawdę możesz to powiedzieć tak po prostu? A co, coś nie pasuje? To nie ma znaczenia, jeżeli nie powiem wam, kto to dokładnie jest. A wy wydajecie się dojść do wniosku, więc dla mnie to naprawdę nie ma różnicy. To kłamstwo. Coś takiego. Jeżeli słowa Monokumy są prawdziwe, najbardziej podejrzany jest Maeda. To on jest, czy nie on? Przestańcie. Dlaczego nagle wierzycie w słowa Monokumy? O cóż, już wam powiedziałem, więc będę sobie już szedł. Muszę powiedzieć innym, których nie ma tutaj. Po. O, racja! Skoro przeszliście przez proces klasowy wczoraj, otworzyłem wam znowu nowe miejsca.
Właściwie przyszedłem, żeby wam to powiedzieć. Cóż, możecie się im teraz mocno przyjrzeć i mocno pracować w waszym śledztwie. Nie chcemy. Uwierz w to, ale sytuacja jest naprawdę ciężka. Sekret tej notatki to jest kłamstwo. Próbuję wam to powiedzieć, że jest sztuczka mieszająca fałszywe informacje z prawdziwymi. Ja właściwie dostałem taki od Kurokawy, który też był śmiesznym żartem. Moja sekretna notatka. Widziałeś ją? Mikako Kurokawa może właściwie być gadatliwą osobą? Tak było napisane. I ona teraz się odpala i daje 40 linii tekstu, co? Widzicie? To jest żart od Monokumy. Nie, poczekaj chwilę. Powiedziałeś, że widziałeś sekretną notatkę. Czy nie zgodziliśmy się wszyscy, że wyrzucimy notatki bez patrzenia na nie? Stary! Cholera jasna! Oceniasz nas na podstawie tego, co sam usłyszałeś, bo ktoś to zobaczył, więc wykorzystujesz wiedzę z notatki i czepiasz się mnie, że ja wykorzystuję też wiedzę z notatki. Co z tego, że zobaczyłem, ty też poznałeś treść jakiejś notatki. Co za hipokryta! Mój Boże! Wkurza mnie. E? E? Racja, Maeda! Czy ty miałeś przed nami sekret i ty sam zerknąłeś? Nie, to nie tak. On nic nam nie powiedział. Powiem tak. Jeżeli dobrze to czuję, biorąc pod uwagę, że oprócz Mikako nie ma tam tak naprawdę tak bardzo sprytnej postaci, chyba że Satsuki coś ukrywa. Mój typ na teraz, a to nie jest jeszcze typ morderczy i zabójczy, będzie taki, że Mikako będzie Celestią tego rozdziału. Czyli dokładnie wykorzysta to wszystko, w pewnym momencie się odpali, wykorzystując bardzo mocno zaufanie grupy i zabije dwie osoby. Albo zmanipuluje kogoś do zabicia jednej i sama dobije drugą. Tak mi się wydaje. Ciekawe. Maeda, jestem rozczarowana. Nie, ja po prostu... Maeda, przepraszam, naprawdę. My też tego nie chcemy robić. Maeda, naprawdę przepraszam. Wiem, że nie powinniśmy tego robić.
No smutno, powiem wam, jest. Smutno, Maeda w żadnym wypadku nie zasłużył na taki los. Na takie traktowanie, absolutnie. Czy my naprawdę to robimy? Musimy być twardzi. Przepraszam za Maedę, ale jeżeli jest szansa, że jest geniuszem, to nie ma dla nas przyszłości. Przepraszam, ale to nawet nie chodzi o Haruhiko i jego logikę, chociaż on jest głosem grupy, to myślę, że to jest głos całej grupy. Dlaczego oni tak bardzo uczepili się do Maedy? Okej, jest karteczka i to rzeczywiście mogłoby wskazywać. Ale Maeda tak naprawdę robił dla nich bardzo dużo. Już było masa momentów, gdzie mógł zdradzić ich zaufanie i mógł wykorzystać to, co się dowiedział, żeby ewentualnie, nie wiem, jakoś poprawić tą grę, jeżeli rzeczywiście byłby geniuszem. No to jak na moje, moment, w którym teraz go tak podejrzewają, a co jeżeli teraz w tej grupie, która została, jest geniusz? Co ty na to, Haruhiko? Przecież tak naprawdę nie możesz mieć pewności. Poszlakowo wyrzuciłeś jedną osobę i jesteś już pewien, że trafiłeś, a nie ma nic, co by na to wskazywało. Nawet jeżeli byś trafił, to też nie byłoby za dużo, co by na to wskazywało. No nie wiem. Najśmieszniejsze by było, jakby oni rzeczywiście go podejrzewali, potem rzeczywiście by go przeprosili, a potem by się okazało, że on rzeczywiście jest geniuszem. To byłoby najśmieszniejsze. Martwię się o Tairę. Ja myślę, że nasza relacja to coraz gorsza i gorsza z dnia na dzień jest. Odkąd Maki zginęła. To się tak się napięcie zrobiło pomiędzy nami, żeby stąd uciec. Chodźmy stąd. Musimy rozejrzeć się po nowo otwartych obszarach. Zgadza się. Jeżeli znajdziemy wskazówki, żeby uciec na końcu, może nie będzie trzeba prowadzić tej całej walki. Swoją drogą, Kurokawa. <laughs> Tak? Ty naprawdę gaduła jesteś, czy to kłamali? Chodźmy na śledztwo. Chapter trzeci. Lampy przed zdrajcą. Dla większości odrzuć główne numery. What the fuck, jaka w ogóle nazwa złożona i skomplikowana, co? Okej, to jest chyba już końcówka tego odcinka, więc od razu przejdziemy sobie do kolejnego. To jest po końcu już stare miniaturki. Tutaj od razu przeskoczymy sobie do końca intra zefirowego. To jest poprzednio w Super Danganronpa Another.
Była teraz scena? Chwila, chwila. Nie, no part pierwszy, wszystko się zgadza. Aha, to jest pokój Tairy, oczywiście. Jest ciężko, żeby tam wejść. Nie ma żadnego kąta, żeby tutaj podejść, ale chcę się upewnić, że ona jest bezpieczna. Hej, Taira! Jesteś tam? Boże święty! Przepraszam, ale tutaj muszę chwilę pogadać, a z racji, że pogadać, to zapewne za chwilę też będziemy przechodzili powoli do końca odcinka. Ale jaki ten rozdział ma potencjał? Wyobraźcie sobie, tego nie było, ja w sumie nigdy nie wziąłem tego pod uwagę. Zawsze główny bohater jest gdzieś w tle, cały czas jest w historii, cały czas trzyma się głównej kupy tak naprawdę. Co prawda jak ja pisałem swoje Peccatorum, to miałem różne perspektywy, to tam nie miałem nawet jakby, to nie miałoby aż takiego wydźwięku, ale jak mamy jedną postać, którą sterujemy przez całą grę, tak jak teraz sterujemy przez całą grę Yuki, jak w Rompach sterujemy odpowiednio Makoto, Hajime czy też Kaede, czy kolejnymi innymi protagonistami, to zawsze jest motyw, gdzie my jesteśmy w tej grupie fajnych dzieci. Ja to tak to nazwę. Fajne dzieci, jesteśmy w tej dużej grupie, która ewentualnie ma jakichś odludków w SDRH, bo to było jedno z mocniejszych zaznaczeń, no bo na przykład w zwykłych rompach mieliśmy tam Byakuya i Toko, którzy się oddzielali, w dwójce to chyba Nagito zawsze gdzieś chodził własnymi ścieżkami, V3 Kokichi, tutaj tak naprawdę mamy właśnie, mieliśmy na początku Rei, Mekaru oraz Kizunę, teraz Rei, Mekaru oraz Kizunę powiedziałem? Gratuluję Bobru. Mekaru, Kizunę oraz Kinjiego. Mamy teraz jeszcze Tsurugiego, a teraz jeszcze my zostaliśmy wykluczeni i to jest potencjał na jeden z ciekawszych procesów, jeden z ciekawszych rozdziałów, ponieważ jeżeli rzeczywiście akcja będzie budowana w ten sposób, że my będziemy cały czas odrzuceni od grupy i będziemy widzieli tylko fragmentaryczne rzeczy i pomyślcie, że ktoś zostanie zabity, my znajdziemy to ciało, nie dość, że będziemy pierwszym podejrzanym, bo jesteśmy oddzieleni od grupy i tak naprawdę nie będziemy mieli alibi przez cały rozdział, to jeszcze dodatkowo wpadniemy w sam środek jakiejś grubej akcji, gdzie w tej grupie załóżmy, ktoś się zabije i będą podejrzenia latały jak szalone, bo w ogóle będą na przykład te dwie ofiary, bo to jest trzeci rozdział. Mój Boże, to jest ogromny, ogromny potencjał. Zobaczymy, czy Taira otworzy jeszcze w tym odcinku. Teraz powiedzieli pozostali, nie było żadnej odpowiedzi. Ona chyba naprawdę musiała przeżywać śmierć Hatano. Taira, wiem, że to jest ciężkie, ale chcę, żebyś była bezpieczna. Czy możesz mi dać jakąkolwiek odpowiedź, proszę? Taira. Zostaw mnie samą. Okej. Ważne, że żyje, to jest ważne. Dzięki Bogu, ona dalej tam jest. I tutaj będziemy powolutku kończyć odcinek. Jeszcze zakończę taką pewną swoją teorią, która kiedyś gdzieś pojawiała się. Nie pamiętam, czy w kontekście jakiegoś mojego filmiku, czy w kontekście tego, że ja sam robiłem teorię na ten temat, w którymś odcinku jakiejś zwykłej rompy bodajże. Ale wyobraźcie sobie, jak potężna byłaby zbrodnia, gdyby już w tym momencie ktoś wykonał ruch i zabił Akane. I powiedzmy, że Akane, no, Nawet ta osoba, załóżmy, że to by była kobieta, raz by nawet, teraz załóżmy, że słyszymy Akane, a tak naprawdę zamiast Akane mówi ktoś inny, chociażby Mikako, która się okazuje, nie wiem, mieć talent jakiejś brzuchomówczyni, ponieważ mało się odzywa, więc tak naprawdę nie poznalibyśmy jej zmienionego głosu, a szczególnie jakby dobrze imitowała głosy innych i na przykład byłby to głos Akane. I wyobraźcie sobie, że nagle na przykład po paru dniach w końcu mówimy, no nic, no trzeba do tej Akane wejść, zobaczyć, co się z nią dzieje, ona już nie odpowiada od paru dni nawet, w ogóle nikt jej nie widzi, no i coś jest nie tak. Oni tam wchodzą, a tam już praktycznie rozłożone zwłoki, które zostały zabite na przykład powiedzmy 6 dni temu, albo tydzień temu, albo 10 dni temu. To byłoby ciekawe. Oczywiście, czy to by było dobry proces, to już zupełnie inna sprawa, ale samo morderstwo byłoby mega ciekawe. Jeżeli ktoś by umiał z tego wykorzystać i zrobić z tego dobry, dobry proces, to naprawdę byłoby koks. Po prostu byłoby koks. Ale o tych dywagacjach już w kolejnym odcinku. Zostaliśmy wyrzutkami. No i w kolejnym odcinku zobaczymy tak naprawdę, co będzie się z tym wiązało. Na ten moment mogę poprosić was jedynie o piękne łapeczki w górę, komentarze, subskrypcje, a także zaprosić na moje wszystkie media społecznościowe, przede wszystkim Twittera, przede wszystkim Twitcha, Patronite'a oraz Discorda. Dołączajcie, bądźcie aktywni, naprawdę pomagacie samym tym, że jesteście, a ja lecę robić dalsze zapasy na te wakacje, także trzymajcie się cieplutko, no i hej, papa.